Witajcie, drodzy traderzy, w kolejnym espresso. Piątek, trzynasty, no niepechowy. Przepraszam za tą tygodniową przerwę. No cóż, okres wakacyjny. Moi mili koledzy, którzy ze mną nagrywają czasu, czyli jeden Grzesio i drugi Grzesio, są, jeden jest na wakacjach, drugi gdzieś tam zawalony robotą, wobec tego nie mieliśmy za bardzo kiedy usiąść i przedstawić Wam kolejną dawkę wiedzy, mocnej kawy, znaczy się. Wobec tego ja dzisiaj postanowiłem zrobić taką krótką analizę techniczną minionego tygodnia z jakimiś tam najważniejszymi wsparciami, oporami. Zobaczycie, jak ja to robię w dużym skrócie. I przygotowanie sobie wykresów, monitora, w zasadzie tego środowiska pracy, jak widzicie teraz na ekranie, do, do przeprowadzenia takich analiz. Jest taki podstawowy zestaw najważniejszych głównych par, jaki tu widzicie, służy mi do tego, żeby rzutem oka zorientować się, w którym miejscu jest cena na poszczególnych parach. Tak? Jest to dwadzieścia głównych par w tej chwili. Oczywiście nie, <clears throat> jeżeli chcemy się im przyjrzeć bliżej, no to zmieniamy sobie profil, czy, czy ewentualnie wrzucamy to na cały ekran którąś z tych par i analizujemy ją w dół po kolejnych timeframe'ach. Więc te pary oczywiście możecie sobie dowolnie wybrać. Ja mam ich tak dużo, to nie znaczy, że ja na nich wszystkich gram, prawda? Nieraz w grę tutaj wchodzą jakieś korelacje, nieraz ciekawe miejsca. Gram raczej day trading, czyli w dłuższym terminie trzymam pozycję nieraz kilka dni, przez weekend <laughs> raczej nie. Wobec tego taki wykres tygodniowy takiej dużej ilości par pozwala mi się zorientować, co, co w ogóle się dzieje na rynku, prawda? Rzut oka i widzimy, która, która z tych par znajduje się na jakimś ważnym wsparciu, oporze, która ładnie trenduje, która jest w konsolidacji. Jeżeli znajdujemy wśród tego zamieszania tutaj jakąś ciekawą parę, oczywiście bierzemy ją sobie na tapetę, przeprowadzamy dokładniejszą analizę i wtedy podejmujemy, podejmujemy decyzję ewentualną o zagraniu, bądź nie, bądź ustawiamy sobie jakieś tam alarmy, kreski i tak dalej, i tak dalej. Więc tego <clears throat> taki, taki właśnie ekran bardzo pomaga w tej, w takiej pierwszej orientacji. Ja mam tutaj kilka timeframe'ów.
Z, mam od miesięcznego, prawda, jeden M, później weekly, później mam daily, później mam H cztery i H jeden na samym końcu. Żeby po prostu przełączyć się na widok innych par bardzo szybko za pomocą właśnie tych, tych nowych profili. Ja teraz przejdę do wykresów daily, gdzie ja tu mam, tutaj je mam. I tutaj omówimy sobie króciutko to, co się ciekawego działo i dzieje. Aha, jeszcze wrócę na momencik do tych wykresów tygodniowych, dlaczego one też są jeszcze ważne. Dlatego, że właśnie jest piątek po południu, nie bez kozery właśnie o tej porze nagrywam to, ponieważ za, za dosłownie dwie godzinki zamknie się świeca tygodniowa. Więc tego warto zobaczyć na wykresie, jak ta świeca tygodniowa wygląda, jaki jest sentyment rynku, prawda? Na niektórych rynkach ta świeca będzie miała bardzo cieniutką postać, jako jakaś tam króciutka pin barek, czy tam dodzik, prawda? Na niektórych będzie to ładna, dłuższa świeca, tak? I tak dalej, i tak dalej. Przed podjęciem decyzji o, o analizie jakiejkolwiek pary właśnie ten kierunek tej świecy jest dosyć ważny, prawda? <clears throat> Może jakiś fajny pin bar na tygodniowym wykresie się wyrysuje. Takie sygnały z tygodniowego wykresu. Zwróćcie uwagę tutaj na przykład, jakie były piękne pinbary na tygodniowych wykresach na euro out, a tutaj jeszcze się wrzuca w oczy na eurojenie, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Warto taką tygodniową świeczkę sobie wyłapać jakąś ciekawą, w ciekawym miejscu. Ona oczywiście powinna kończyć nam gdzieś jakiś tam ruch korekcyjny, ewentualnie znajdować się na wsparciu bądź oporze. To są jedne z mocniejszych sygnałów. No i jeżeli już sobie jakąś tam parę upatrzymy, schodzimy oczywiście na niższy interwał. Ja teraz przejdę na wykres daily, nie będę już więcej marudził. Mam oczywiście też daily mm, zrobiony w ten sposób jak poprzedni, czyli mam dwadzieścia par tutaj na daily, ale nie będę po prostu tutaj przeprowadzał tej analizy na tym wykresie. Mam też jeszcze jeden profil daily, na którym mam tylko dziewięć, takich dziewięć podstawowych, powiedzmy, które no dla mnie są takie najbardziej istotne. I tutaj w pierwszym rzędzie szukam jakiegoś ciekawego miejsca do potencjalnego zagrania, czy rozrysowuję sobie właśnie tutaj jakieś tam poziomy wsparcia, opory, zaznaczam ciekawe miejsca, szukam jakichś setupów i tak dalej, i tak dalej, prawda? No, czyli po prostu oglądam te wykresy i, i przyglądam się, w którym miejscu ewentualnie by można było uszczknąć <laughs> parę pipsów. Ja może zacznę od, od wykresu euro-dolara. Oczywiście zaczynam to od wykresu tygodniowego, prawda? Jak widać, jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Jest to wykres tygodniowy, weekly, zresztą tu w lewym dolnym rogu widać, bo no, nagranie nie sięga tutaj do góry, żeby było widać, jaki to jest time frame. Więc to jest wykres tygodniowy euro-dolara i zwróćmy uwagę na poziom, który został już, już przejechany, poziom dawnego jakiegoś takiego, no dosyć słabego, szczerze mówiąc, wsparcia, bo ono e, cztery lata temu gdzieś cena doszła w te, w te rejony, później ten poziom został przejechany jedną świecą i, i natychmiastowy powrót był z powrotem i ta świeczka e, tygodniowa, ona była z końcówki maja, prawda, też wyznaczyła swoim knotem tutaj na dole jakiś tam rejon, więc ja sobie tutaj odhaczyłem ten poziom, bo on jest taki dosyć, dosyć ciekawy, dosyć fajny. On mieści się, on jest w okolicy jeden dwadzieścia trzy, czyli taka okrągła cyferka. I charakterystyczna rzecz, że po przebiciu tego dołka tutaj z końcówki maja cena zrobiła retest tego poziomu. Zauważcie, że ten knot tej świecy tygodniowej wszedł tutaj i cena odbiła się, ale teraz na wykresie tygodniowym tworzy nam się szpulka, tak? Czyli cały ten tydzień praktycznie para poszła w gwizdek, parę <clears throat> wyznaczyła po prostu szczyt tej dołki, natomiast cena zamyka się bardzo, bardzo blisko otwarcia. Taka świeca tygodniowa, no, świeca niezdecydowania, po takiej <laughs> można się spodziewać wszystkiego, prawda? Albo będzie jeszcze wyżej ta korekta podejdzie, ewentualne będą spadki. Zobaczcie na niższym timeframe'ie, jak fajnie to widać. Ja pokażę H cztery, to przebicie tego poziomu i, i korekta do niego. No, wyglądało to w ten sposób, no niewiele niżej, prawda? I, i z powrotem cena wlazła nam tutaj w ten region i zaczęła powoli, powoli ospale, no, spadać coraz niżej. No i teraz jeszcze ostatnim łabędzi śpiew, czyli próba podejścia do dzisiejszego szczytu. No nie wiem, czy im się to uda. Nie ma to dla nas większego znaczenia. <clears throat> Wróćmy na wykres daily. To była właśnie ta cała korekta na wykresie dziennym. To była szpilka <clears throat> tej, tej świecy, prawda? No i teraz co? Rysuje nam się biały engulf, prawda? No zobaczymy. Takie najbliższe poziomy, do których ta cena może w tej chwili zmierzać, znaczy w przyszłym tygodniu, takim pierwszym dla niej oporem to będzie właśnie ta, ta żółta strefa, tak? Tutaj będziemy szukali na niższym interwale jakiejś, jakiegoś sygnału, jakiejś formacji, odwrócenia, tak? Ewentualnie może to być pin bar, może to być engulfing, Może to być, powiedzmy, jakaś świeca impulsowa dosyć mocna na dół na sesji, powiedzmy, poniedziałkowej czy wtorkowej. To by oznaczało, że z wykresu tygodniowego całkiem, całkiem prawdopodobny byłby ten poziom tutaj na dole, czyli taki key level, taki kluczowy jeden dziewiętnaście, prawda? Mniej więcej. Czyli tu mielibyśmy jeszcze do szarpnięcia jakieś trzysta parę pipsów. No niewiele, niewiele. To jest przy dobrych wiatrach do zrobienia w ciągu dwóch dni, prawda? Zobaczymy, jak zareaguje ta cena tutaj w poniedziałek. Więc wróćmy jeszcze do tego daily. Ja tu ścisnę ten wykres. Tyle mamy miejsca jeszcze potencjalnego, jeżeli ta cena zawróci. Taki drugi poziom, do którego ta cena może zmierzyć, jest to ten taki dołeczek, taki dosyć słaby ten poziom, ale to by był ewentualnie kolejny w, w okolicach jeden dwa cztery, więc jeżeli ten zostaje przejechany, jeszcze pozostanie nam jeden dwa cztery, od, gdzie będziemy znowu szukać w okolicy tej, tej średniej na niższym interwale, bo na daily no to możemy przegapić dosyć, dosyć spory ruch, tak? Czyli ja, ja szukam takiego setupu na H cztery przeważnie. To by mi się zbiegło nawet z, z pięćdziesięcioprocentowym zniesieniem wewnętrznym FIBO, czyli te pięćdziesiąt procent korekty, to by było właśnie te okolice poziomy jeden dwa cztery, jeden dwa cztery, dwadzieścia, mniej więcej. No zobaczymy. Ja w każdym razie na niższym interwale będę szukał tutaj shortów, no bo póki co, póki te ostatnie szczyty nie są powybijane, trend jest nadal spadkowy. No i taki jeszcze ostatni region, bardzo daleko już odsunięty, to byłby ten rejon. Ja może powiększę troszkę ten wykres, żeby było lepiej widać. To by był ten rejon. W związku z tym, że są to świece daily, to ja sobie tu pojadę po zamknięciach to i spróbuję złapać jeszcze knota tej białej świecy. Taką strefkę sobie wyznaczymy. Jakiekolwiek zachowanie się w przeciwne w takiej strefie, czyli przeciwne do tej korekty, oznaczające koniec tej korekty, czy odbicie się od tego poziomu oporu, będzie dla mnie sygnałem do zawarcia pozycji krótkich. Póki co nie, za, nie gram po prostu długich, dlatego że no, mamy trend spadkowy. Widać to zresztą po tej średniej E M A. To jest prosta, simple, tak, to jest S M A dwieście. Nie, ona nie służy mi tam troszeczkę do innych celów, no ale jak już jest na wykresie, to jest, niech ona sobie będzie. W każdym razie A widać wyraźnie, że jest ona dosyć mocno pochylona, cena znajduje się pod nią. I tu jeszcze mamy dwie średnie. O tych średnich to ja Wam powiem na, na koniec tej całej analizy, bo miałem kilka pytań. Ja gram czyste price action, a skąd u mnie średnie i po co? Otóż te średnie e, są, są mi bardzo pomocne. Oczywiście ja <clears throat> na, na tym etapie poznania price action mógłbym się tych średnich pozbyć spokojnie, ale ja wykorzystuję te średnie również na, na moich szkoleniach, które, gdzie one odgrywają pewną taką ciekawą rolę i ja za chwileczkę Wam o tym opowiem. Więc scenariusz no, będzie taki. Będziemy szukać na tych trzech poziomach jakiegoś sygnału na niższym interwale do otwarcia pozycji krótkiej. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do następnego wykresu. Tutaj wziąłem na tapetę jeszcze kabla, czyli nasz popularny funt dolar. Drugi najważniejszy Majors. Też zacznę od wykresu weekly. Więc no to od, od wielu, wielu tygodni i miesięcy, praktycznie od dwóch lat, tutaj wyrysował się bardzo fajny poziom. A spróbuję to złapać, przeciągnąć, e, wsparcia. A nie musi to być rysowane tak precyzyjnie, prawda? To jest wykres tygodniowy, więc jeżeli byśmy przeszli w tej chwili na H cztery, to ta żółta krecha miałaby tutaj kilkadziesiąt pips. Generalnie chodzi o to, że w takiej, w takiej strefie, w takim obszarze będziemy szukali, znaczy szukali, będziemy szukali końca, prawda, tego ruchu i cena musi tutaj podjąć ważną decyzję, bo przebicie tego poziomu nie będzie takie proste. Zobaczmy, że to on był atakowany raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy na przestrzeni dwóch lat i się utrzymał. No, tendencja jest lekko prospadkowa, dlatego że mamy coraz niższe sekwencje coraz niższych szczytów. Ten, ten, te fale takie, one się tutaj powoli zacieśniają, rysując jakby taki trójkąt. Zgodnie z teorią, jeżeli w ten sposób cena się zachowuje i zacieśnia te swoje korekty, to powinna się wybić dołem. No, jak będzie, zobaczymy. Jeżeli by faktycznie tak było, no to zobaczcie, że do następnych poziomów, czyli gdzieś tutaj, byłby to poziom jeden czterdzieści trzy, tak grubo szyty, a czyli mniej więcej jeszcze jakieś tysiąc pipsów. No to jest wykres tygodniowy, prawda? Więc tysiąc pipsów nie jest na wykresie tygodniowym wielkie halo. Tego przejdźmy sobie jeszcze na wykres D. No tak, górna, górna granica, na razie taki opór, z którym ta cena powinna się zderzyć, no to są ostatnie szczyty, poziom jeden pięćdziesiąt siedem. A tutaj będę szukał ewentualnie, jeżeli ta korekta się utrzyma, ten ruch do góry, to tutaj będę szukał też na niższych interwałach pozycji krótkich. To jest właśnie ta strefa no, oporu, którą narysowałem tutaj, to są okolice jeden pięćdziesiąt siedem, wykres daily. Tak, no i widzimy bardzo mocne odbicie dzisiaj, bardzo długa, silna świeca, ma już sto sześćdziesiąt pipsów prawie. No i to tutaj ten ostatni szczyt sprzed dwóch dni, jeżeli się obroni, no to nie doczekamy się pewnie jazdy do tego poziomu. No wszystko będzie zależało od tego, co tutaj nam się będzie rysowało w przyszłym tygodniu na, na niższym interwale. Jeżeli tak, mamy tutaj w dalszym ciągu jest prospadkowo, to jest tylko korekta. Fascynaci FIBA mogą sobie przyłożyć tutaj, prawda, i stwierdzić, że jesteśmy na od ostatniego szczytu do ostatniego wyraźnego dołka, prawda, pięćdziesiąt procent korekty, więc tutaj byłoby też bardzo ciekawe miejsce do zagrania pozycji krótkiej. Jeżeli coś tu się będzie rzeźbiło, ja sobie tą parę będę obserwował i jeżeli będzie się budowała świeca daily na czarno, przejdę na niższy interwał, będę szukał okazji do zagrania pozycji krótkiej z targetem gdzieś albo ostatni dołek, prawda, albo gdzieś w te okolice. Nie będę prognozował, co się będzie działo po przebiciu tego wsparcia, bo tam są już olbrzymie odległości. Na pewno nie będzie to jakiś ładny, miarowy ruch, kilka czarnych świec. Po drodze będzie pełno przygód, pełno korekt, więc będzie jeszcze czas o tym porozmawiać. Więc jak widzimy, no być może ze względu na porę te tempo tych wzrostów opadło. Jeszcze ciekawe, jaka będzie luka w niedzielę wieczorem, czy będzie, czy będzie do góry, czy będzie na dół, to też ma swoje znaczenie. Dobra, nie będę już przynudzał teraz kablu. Co ja tu jeszcze chciałem? Chciałem tak krótko Frania, bo on mnie tu na wykresie tygodniowym e, zbliża się też do bardzo fajnego miejsca. Zwróćcie uwagę na ten, to żółte pole, tą żółtą strefę, tak? Ona nam wyznacza tu od tego dołka po zamknięciu tych świec. To jest wykres tygodniowy, oczywiście, e, e, dolar frank, tak? I zaczynamy macać ten poziom, tak? I też średnia ta S M A dwieście. Nie bierzcie jej tak pod uwagę, ale ja już jak ją mam na tych wykresach, to ją mam. Można zauważyć, że ona czasami odgrywa bardzo, bardzo ważne poziomy. W każdym razie nie jest ona dla mnie tak istotna, jak właśnie poziom wsparcia i oporu. W tym przypadku opór no, może być dość znaczny, chociażby dlatego, że tu jest dokładnie jeden frank za jednego dolara, tak? Czyli jeden zero zero, bardzo fajny psychologiczny poziom. Jak ściśniemy ten wykres, zobaczmy, że on tam w przeszłości też miał coś do powiedzenia. Tutaj fajnie się od tego poziomu odbiło. Tak?
No i nic tutaj na miesięcznych nie wyrzeźbimy, ponieważ to są historyczne dołki, prawda? Nigdy cena jeszcze tak nisko nie była. Dobrze, będziemy obserwować, jak się zachowa franek na tym poziomie, jakie tutaj będzie miał problemy, czy nie. Odpowiednio do tego będziemy podejmowali <clears throat> nasze decyzje o grze. Teraz, żeby Was nie zanudzić już całkiem, powiem troszeczkę o tych średnich. Otóż te średnie stanowią dla mnie, spełnią taką podwójną funkcję jakby. Z jednej strony są to dynamiczne strefy wsparcia oporów, czyli linie trendu nawet, można by w ten sposób powiedzieć <clears throat> w jakimś tam stopniu. Jeżeli cena ładnie znajduje się w dobrym, takim równym trendzie, to ten kanał z tych dwóch średnich utrzymuje tą cenę w ryzach, że tak powiem. No a jeżeli te średnie są splątane, możemy się domyślać, że wtedy jest konsolidacja i trzeba bardzo ostrożnie rozgrywać. Średnia jedna i druga, ta szybsza czerwona to jest dziesięć, ta wolniejsza niebieska to jest dwadzieścia, E M A, exponential, tak? Dla wielbicieli FIBO mogą być to E M A osiem i dwadzieścia jeden, nie ma to większego znaczenia, jeżeli nałożycie sobie czy osiem, czy, czy dziesięć, czy dwadzieścia, czy dwadzieścia jeden, jeden grzyb. Natomiast one pełnią dla mnie rolę takiego wskaźnika, gdzie jeżeli cena jest w trendzie i ona robi korektę i wchodzi w kanał średnich, które są rozchylone, ładnie zdążają w jednym kierunku. Nie chcę mi się tutaj włączę, a włączę sobie narzędzie do rysowania na chwileczkę, żeby wam pokazać, co autor ma na myśli. Więc to są te dwie średnie, na przykład one ładnie zmierzają w, w jednym kierunku, są tutaj rozchylone, tak? Jest, tworzą pewnego rodzaju kanał. W momencie, kiedy cena robi korektę do tych średnich, ingeruje w nie, tak? Głębiej lub, lub mniej. I kiedy taka cena wchodzi nam w te średnie, można na niższym interwale szukać po prostu pozycji zgodnej z kierunkiem trendu, a przeciwnej do tej korekty, czyli krótko mówiąc w tym przypadku będzie to short. A, no, ja wam tutaj zdradzam tajemnicę dokładnie jak to robić, kiedy takie wejście w te kanały jest warte uwagi i dlaczego warto zagrać, no to to jest elementem mojego szkolenia, dlatego ja się tutaj nie będę na ten temat za bardzo rozwodził, ale pokażę wam taki fajny, fajny przykład, kiedy <clears throat> można było w ciągu kilku tygodni wykorzystać pięknie takie właśnie takie zjawisko korekcenia się w silnym trendzie, kiedy no na przykład no nie da się przyłożyć tu gdzieś FIBA, te korekty są bardzo nierówne, prawda? Jedne są trochę głębsze, drugie nie, i tak dalej, i tak dalej. No rolę tutaj jeszcze odgrywa mieszanka kolorów tych świec, I, i powiem Wam, że to też ma znaczenie, ile jest świeczek białych, ile czarnych procentowo, przynajmniej w takim całym ruchu, jaki on ma zasięg i tak dalej, i tak dalej. No to są <clears throat> dyskusje naprawdę na, na długie, długie godziny, ale dokończę tylko temat tych, tych średnich. Widzimy, że trend jest wzrostowy, średnie, cena jest powyżej obydwu średnich, one tutaj już w tym miejscu ładnie zaczynają <clears throat> się rozchylać. I zobaczcie, że każda taka ingerencja, ja, ja to sobie pozwolę zaznaczyć tak na szybko moim pięknym piórkiem, każda taka ingerencja w takie średnie, nawet wejście knotem, albo nawet korpusem tak dosyć głęboko i wyrysowanie później jakiejś tam formacji. Te wszystkie miejsca są bardzo dobrą okazją do zagrania zgodnie z trendem. Prawda? Tutaj już nam korpus wyszedł poza <clears throat> te dwie średnie, wobec tego nie szukałem tu jeszcze pozycji krótkich od razu. Dopiero czekałem, aż cena wróci do tego kanału średnich i, i raczej byłbym skłonny zagrać gdzieś powyżej tej białej świecy. Bam. Kolejna okazja. I co w takim miejscu widać? Oczywiście trend się zaczyna załamywać. Świece z długimi knotami po obydwu stronach, widoczne osłabienie momentum. Po takim czymś, kilku dniach, tu praktycznie tydzień czasu nic się nie działo, można było się spodziewać silnej reakcji w jedną albo w drugą stronę, no raczej w drugą. Prawda? Poziomy dosyć wysokie. Tutaj doszliśmy do poziomu prawie że jeden pięćdziesiąt, czyli półtora dolara za euro. Na ten poziom bardzo dużo osób czekało. No i tutaj widać, posypały się pozycje krótkie. Więc jeżeli wyrysujecie sobie na swoich wykresach, na daily oczywiście, tylko na daily, nie próbujcie tego na niższych interwałach, bo to nie będzie wam, no nie będzie działać. Każda taka korekta na, na przykład na wykresie H cztery, to ona poza te średnie wyleci. Tak? Do, do na przykład niższych interwałów trzeba sobie te średnie odpowiednio dobrać. Jeżeli ktoś jest uparty i chciałby je mieć na niższych interwałach, no więc y, musi sobie przeliczyć, tak? Interwał H cztery jest sześć razy mniejszy od daily, więc i te średnie powinny być <clears throat> odpowiednio y, sześciokrotnie na przykład dłuższe, tak żeby spełniały to swoje zadanie. Ja tego nie eksperymentowałem, bo po prostu na niższych interwałach te średnie nie odgrywają dla mnie takiej roli, takiego znaczenia. Więc zobaczcie, tutaj było, tu był lut, od, po, zacznijmy od tego miejsca, od lutego, luty, marzec, kwiecień, aż do maja.
Czyli trzy miesiące. Ile tutaj było fajnych okazji, ja jeszcze wszystkich nie zaznaczyłem, do zagrania pozycji długich, do momentu, kiedy nie zobaczy się właśnie takiego zjawiska, albo takiego jak tu, tak? Po takim e, kilkudniowym, to jest w zasadzie konsolidacja, tak? Tylko bardzo szeroka, na niższym interwale, ona by, można było ją oczywiście grać tam na godzinówkach i tak dalej. Z takiej konsoli spodziewam się zawsze wbicia zgodnie z kierunkiem trendu, prawda? Ale w tym przypadku wiel-, wielgachna czarna świeca te, te, pozamiatała te wszystkie nadzieje. No ten, kto miał wysoko ustawiony poziom kupna, no to niczego nie stracił. Ja tak wysoko nigdy kupna nie stawiam. <clears throat> Dla mnie kupowanie na, na powiedzmy gdzieś tutaj, na takim zamknięciu, czy tu nie, nie ma większego sensu. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze kupować jak najbliżej tej, tej niebieskiej średniej, jeżeli jest trend wzrostowy, prawda? Każda taka ingerencja, wejście ceny między te dwie średnie, automatycznie schodzimy sobie na H cztery albo nawet na H jeden, tylko już bez tych średnich i szukamy pierwszego sygnału do zagrania pozycji długiej, tak? No, tych szczegółów nie będę wam tu, tutaj zdradzał, bo moi koledzy byli, mieliby do mnie pretensje, że, że omawiam tutaj takie rzeczy. Naprawdę i bardzo fajnie. Tutaj można sobie na samym dole, na tych knotach, włączając niskie interwały, zagrywać. Jak, jaka, jak, jakie zalety ma jeszcze ten styl gry? Zaraz usunę te malunki. <clears throat> Takie zalety ma, że wchodząc tutaj w, w pozycję na dole, we, między tymi średnimi, pozycję długą, mamy stosunkowo króciutki stop loss. Zobaczcie, że nawet gdybyśmy gdzieś tu wchodzili na tych knotach, tak, to stop możemy postawić albo na tej średniej, albo pod tym najniższym knotem i, i liczyć na to, że tam, gdzie inni będą wchodzić gdzieś tutaj nad tymi świecami, my już będziemy brali target. Zobaczcie, no, gdyby wejście było, no teoretycznie powiedzmy tam zaświrujmy, tutaj było sto sześćdziesiąt pips, a no niektórzy tutaj dopiero otwierają pozycje długie, tak? My już mamy sto sześćdziesiąt, no panowie. Dziękuję, mogę jeszcze podtrzymać sobie <clears throat> dla zabawy na niskim interwale z krótkim stopem tą cenę, aż mi, aż mi ją gdzieś tam zamknie. Tak samo tu. Możemy też szukać formacji inside barów, prawda? Ładny inside bar, będący jednocześnie pinem, białym pinem, po którym można było sobie zagrać. No ten knot pewnie tutaj powymiatał troszeczkę stopów, ale mimo to następny pin w przeciwnym kierunku do y, kierunku trendu, który wszedł nam w, do, do, do tych średnich. Więc w momencie, kiedy ten pin tutaj wszedł w tych średnich, gdzieś tutaj powyżej już zlecenie long powinno wisieć, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Weźcie sobie na wykresach historycznych, hmm, popróbujcie takich zagrań z tymi średnimi, tylko warunek jest taki, niech ta cena będzie nad tymi średnimi, tak? Niech, niech będzie wyraźny y, kierunek trendu, bo jak będzie takie zamieszanie na, na, na wykresie, tak, one się zaczną plątać no to nie pogramy za dużo, tak? Bo tutaj, no co, dwie, dwie, trzy świece w jedną stronę, albo po, po zagraniu gdzieś natychmiast będzie jakaś korekta i tak dalej, i tak dalej. Trzeba szukać właśnie takich miejsc, kiedy cena już jest poniżej konsolidacji i właśnie wchodzi tutaj. Zobaczcie, jeszcze tutaj szybciutko Wam narysuję taki przykład. Taki knociarz, nie? Mamy tutaj nowy, to może za wcześnie by było, no powiedzmy tu, tak? W takim miejscu, w takim miejscu, w takim miejscu, w takim. Oczywiście tutaj grając jeszcze nie wiemy, że cena zawróci, ale na kilka takich dobrych zagrań po, po sto, sto kilkadziesiąt pipsów stać nas na, na jakąś jedną stratę. Hmm, prawda? Gdybyśmy tutaj na tym knocie wchodzili, stop zaraz nad nim, no to powiedzmy trzydzieści, czterdzieści do pięćdziesięciu pipsów da się przeżyć, jeżeli zarobiliśmy kilka razy po, po ładnych kilkadziesiąt pipsów. No cóż, moi drodzy, dobra, to by było na tyle. Ja myślę, że no, jest okres wakacyjny, musicie mi wybaczyć, nie będę tak często tych espresso nagrywał, ale postaram się w każdy piątek, czy to będzie w każdym razie w weekend, jak się zamknie świeca tygodniowa, omówić z wami aktualną sytuację na wykresach, pokazać jakieś najważniejsze poziomy i może za każdym razem jakąś ciekawą metodę zagrania wam pokażę, albo coś, coś, coś fajnego ze swojego arsenału, co w waszym day tradingu może wam się przydać. W takim razie cóż, życzę wam miłego weekendu, miłego wypoczynku. Siadajcie w poniedziałek rano do wykresów i twardo krojcie pipsy. Do usłyszenia.